Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o tym, co się dzieje na rynku, jakie są moje oczekiwania i jak się zachowuje to portfolio, które gdzieś tam mam, czy mamy. Przypominam, że wszystko, o czym będę mówić, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Na początek rynek, no jak widzimy tutaj w siedem dni Bitcoin dziesięć procent na plusie, Ethereum czternaście i pół, prawie piętnaście procent na plusie. W międzyczasie zadziało się to, że Bitcoin zaatakował dwa razy A T H i dwa razy ta cena została odrzucona. Na tej pierwszej pompce, na tym pierwszym odrzuceniu mieliśmy bardzo, bardzo duże likwidacje. To było szybko i grubo. Niestety spałem w tym czasie, bo to było w momencie, kiedy u mnie w Azji była noc, także nie udało mi się nic tutaj kupić na dołku, a był to świetny moment na to, żeby nie dopakować na przykład alty, choćby krótkoterminowo. E, co tu się zadziało? Słuchajcie, jest taka strategia, która polega na tym, że się handluje jakby breakout, nie? Czyli w momencie, jak przebijemy stary opór, to ta cena może wyskoczyć w górę. I prawdopodobnie tutaj dużo osób grało na to, że w momencie przebicia A T H, tuż ponad, postawiło long pozycję. Niestety giełdy postawiły short pozycję na te osoby i w tym momencie na tych świeczkach dwóch tego jednego dnia zostało zlikwidowane prawie cały miliard, e, pozycji long. Także no, w ten sposób zarabiają, e, giełdy na nas, czy tam na tych tradujących. Ja nie traduję short termowo, także mm, ja się, ja tego uniknąłem. Kolejna pompka była wczoraj tak naprawdę i znowu mieliśmy odrzucenie dosyć drastyczne, tylko przebiliśmy to od razu cofka, ale to już nie, nie był aż taki duży ten ruch. To już było pięć procent powiedzmy. Te pięć procent to kasuje wszystkie longi razy dwadzieścia, także tutaj też trochę likwidacji, ale nie aż tak dużo. Ten poziom będzie, to jest taki bardzo kluczowy, zawsze A T H to jest takim bardzo kluczowym poziomem, on będzie atakowany cały czas. Czy go przebijemy? Zaraz o tym powiem. Tymczasem E T H przebiło cztery tysiące dolarów. Na chwilę, ale przebiło. Przebiło cztery tysiące dolarów. Ja wciąż, moja teoria związana z E T H, zobaczcie, tutaj na tym spadku Bitcoina można było Ether dokupić bardzo, bardzo tanio. To więc Bitcoin spadł mniej, ale Ethereum w tym samym momencie spadło piętnaście procent, nie? E, no, tak jak mówię, ja spałem. Co się dzieje? Słuchajcie, Senat stanu Arizona rozważa dotka-, dodanie Bitcoin E T F-a do portfeli emerytalnych. To, o czym mówiłem kiedyś wcześniej, słuchajcie. Najpierw kupują, teraz w ogóle jest taka narracja, z tego co słyszałem, że ci, którzy się pakują teraz w te E T F-y, to są elity takie bogate, mm, które, y, kupują tego Bitcoina, zanim on jeszcze wejdzie tak naprawdę na rynek, w sensie tych E T F-ów, zanim wejdzie dla Kowalskiego, będzie sprzedawany. Powoli zaczynają się pojawiać te produkty w sprzedaży w bankach.
No i jak widzicie, Senat rozważa mm, wpuszczenie funduszy emerytalnych, czy wręcz uchwalenie tego, żeby fundusze emerytalne mogły, czy miały w swoim portfolio Bitcoin E T F-y. Mm, tak jak mówiłem wcześniej, najpierw kupują smart money, banki, później kupuje retail, a na sam koniec kupują fundusze emerytalne. Tak, tak było w bańce dotcomowej, tak było w bańce mieszkaniowej i prawdopodobnie tak będzie z Bitcoinem, że ktoś tego Bitcoina na sam koniec kupi drogo, chociaż ja uważam, że Bitcoin ma ogromną szansę na to, żeby stać się taką reserve currency, czymś, gdzie kraje czy wszyscy ludzie gdzieś będą przetrzymywać wartość w momencie, kiedy fiaty będą szalały. No ale zobaczymy. Ta wiadomość jest, tak jak mówię, uważam, że to jest fajna wiadomość. Ona się zgadza z tym, co mówiłem, także wyciągnąłem. Jeżeli chodzi o Ether do Bitcoina, wciąż jest to daleko od mojego wejścia, bo ja zamieniłem te Ethery do Bitcoina gdzieś tutaj po zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć. No nie jest aż tak daleko. Też jak sobie zobaczymy ten pattern, to wygląda na to, że, że już chyba nie zobaczymy tych dołków. Cały czas gram ten scenariusz, trzymam się tej tezy, że do maja, powiedzmy tuż przed, bodajże dwudziestego trzeciego maja jest termin, do wprowadzenia przez, czy do decyzji o E T F-ie na Bitcoin, na Ethereum, niezależnie od tego, jaka później będzie decyzja, ale przed decyzją myślę, że odwiedzimy tutaj około sześciu tysięcy dolarów, e, poziomy. Zobaczymy, jak to się okaże. Ja to gram, mam dużo więcej Etherów niż, niż Bitcoinów teraz. Jeżeli chodzi o portfolio, nasze portfolio, to portfolio filmów, to, to portfolio radzi sobie całkiem nieźle. Zainwestowane było osiemset dolarów, w tym momencie jest tysiąc osiemset dolarów, także, e, już ponad sto procent na plus. Nie ma szału wciąż, bo to są low capy, ale tragedii też nie ma. Największy zysk razy cztery jest na Numbers Protocol, kolejny jest Afin i Nakamoto Games. I tutaj jest coś, o czym chciałbym powiedzieć, bo sporo osób, mm, mam takich znajomych, którzy sprzedali. I ty wiesz, że do ciebie mówię, ale nie zaczepiam cię tutaj, tylko daję jakby, chcę, chcę pomóc innym na twoim przykładzie. E, mam takiego znajomego, który jest w ogóle prezesem, e, jednym z osób wspierających, mamy wspólny czat i on podzielił się, e, informacją ze mną, że zrobił s-, e, swing na Numbers. Czyli tam Numbers urósł do osiemdziesięciu centów, on go sprzedał, spadł po-, ponownie do pięćdziesięciu, czy też do pięciu, przepraszam, do ośmiu centów, ale spadł potem do pięciu, on go odkupił i znowu jak urósł do ośmiu, to go sprzedał. I jak widzicie teraz, Numbers kosztuje już dwadzieścia centów. No i, i nie wiem tak naprawdę, czy on wciąż ma pozycję w tym Numbers, czy nie ma. I to jest coś, co dzieje się na rynkach, być może tradycyjnych też, ale na rynkach krypto bardzo często. Jeżeli mamy hype, jeżeli mamy pompkę, to Ivan on Tech mówił o tym, you have to respect the pump. You have to respect the pump, czyli musisz szanować pompę. Jak jest pompa, to jest pompa. Jest mania teraz, jest przegrzany rynek, jest gorąco, ludzie mają zgrzane głowy, łapią uciekające pociągi. Jeżeli coś zaczyna rosnąć, to rośnie dalej, bo ludzie kupują, bo rośnie. I tu to, mam, to mamy właśnie taką sytuację na Numbers Protocol. Nic się nie wydarzyło, nie ma jakiegoś super ogłoszenia, nie wchodzimy na Binance, albo mnie jest o tym, ja o tym nie wiem. Jeżeli okaże się, że ten Nakamoto Games wejdzie, e, przepraszam, Numbers Protocol wejdzie na Binance, no to myślę, że dziesięć x jeszcze teraz jesteśmy w stanie zrobić. Jeżeli nie, no to być może nie dziesięć, ale kilka x jeszcze myślę, że jest in play. Cały czas radzimy sobie całkiem nieźle. Jak widzicie, ten wykres jest akumulacja, jest pompka, spadek, akumulacja i znowu pompka, pewnie spadek, akumulacja. Jeżeli chcesz tradować coś takiego, to ja proponuję tradować to częścią portfolio, czyli nie wiem, połowę na przykład sprzedać na górce i potem odkupić, bo no jest ból, jak pozbawiamy się pozycji w rynku rosnącym, jak pozbawiamy się całości pozycji, to jest takie trochę zgadywanie. Także to chciałem Wam tutaj yy, dodać. O i to, o czym mówiłem. Pompka, korekta, pompka, korekta, akumulacja i kolejna pompka. Także generalnie, jeżeli chodzi o ten portfel filmów, które puściłem na kanale, tragedii nie ma, rewelacji też nie. No wiadomo, że Injective i Hedera to są już ogromne kapy, także one prawdopodobnie nie będą robić takich super wzrostów. Natomiast inne coiny e, z tym mniejszym market capem mają cały czas spore pole do popisu. Village ruszył powoli, e, sześćdziesiąt procent na plusie. Ja liczę na ten token bardzo. Chłopaki tam zaczynają ostro działać. Symbiosis mnie trochę rozczarowuje, dwadzieścia dwa procent tylko. Gamium też mnie trochę rozczarowuje, mówiąc szczerze, mimo że jest czterdzieści procent na plusie. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Teraz moje portfolio, portfolio, którym się podzieliłem na poprzednim filmie. W tym portfolio dzieje się wciąż Numbers Protocol, świetnie sobie radzi, ale Floki. I to jest też coś, o czym, to jest to, o czym mówiłem, słuchajcie, wcześniej, nie? You have to respect the pump. Floki urosło, urosło bardzo. Zobaczcie, tutaj to są poprzednie dni. To Floki urosło ogromnie. Ja to Floki od dawna trzymam, od dołka poprzednich osób. Chciałem mieć meme coin jakiegoś. Ono rosło, urosło tutaj pięciokrotniej i teoretycznie można było to sprzedać. Później mamy tą korektę bitcoinową. No szkoda, że tutaj na tej, to jak, gdybym wiedział, że się wywalę, to bym się położył, nie? Na pięćdziesięcioprocentowej przecenie można było to kupić, powiedzmy.
Ale od dołka, ja nic nie robiłem i od dołka mamy tutaj już osiem i pół x. No i ja wciąż nie re-, nie realizuję tego zysku. Mm, dlaczego nie realizuję zysku? Zaraz wam pokażę. Ano nie realizuję tego zysku dlatego, że Shiba Inu, czyli największy konkurent, e, Flokiego, ma dwadzieścia miliardów market cap. Natomiast Floki ma w tym momencie dwa i pół miliarda. dwa i pół miliarda market capu. Także wciąż jest jeszcze potencjał do wzrostów. E, mnie się Floki spodobał, dlatego ja nie na-, namawiam, żeby kupować. Może nie powinienem o tym coinie mówić teraz, bo zaraz ktoś go kupi, a wcale nie wiem, czy to dobry moment na to, żeby go kupować. Dobrze jest, jak widzicie, no memcoiny teraz pompują. Mało tego, narracja jest memcoinowa. Memcoinów jest więcej, większy mają, dwukrotnie większy market cap mają wszystkie memcoiny niż A I coiny, gdzie mamy wszystkie fundamenty, nie? Także to jest taka trudna sytuacja. <laughs> Warto tego mem-, memcoina mieć, ale niekoniecznie teraz należy go kupować. Być może będą następne. To są takie coiny, które zmieniają życie i tam wcale nie trzeba dużo inwestować. Wystarczy po prostu wejść w dobrym momencie. Co tam dalej w te siedem dni? No, Numbers jest rekordzistą w moim portfelu, w sensie, jeżeli chodzi o wzrosty. Floki też sobie dobrze radzi. Blind Boxes też, ale to jest, słuchajcie, to jest żart, to jest osiemdziesiąt tysięcy market cap. Kto ogląda moje portfolio, wie, o czym mówię. Labs V dwa to jest stary coin, gdzie one się też zaczynają podnosić. The Graph. Na The Graphie jeszcze tylko trzydzieści procent mam do tego, żeby wyjść na zero. Tymi wartościami się nie sugerujcie, które są po prawej stronie, bo ja nie wiem dlaczego, ale to portfolio zwariowało. E, ja na piechotę usuwałem, e, część tych tokenów, żeby to wszystko zgadzało się projektowo, p-, procentowo i, i tutaj to nie oddaje tak naprawdę tych wartości. No Nakamoto Games też jest świetny. Małą torbę mam, trzymam już na same szczyty. I tu w zasadzie nic więcej ciekawego się nie zadziało. Oprócz Unibright. Mimo że Unibright, e, jest tutaj na sporym minusie, muszę wspomnieć o nim, bo jest taki facet, który się nazywa Ryan Selkis. I to jest C E O i founder of Messari Crypto. Messari Crypto to jest taka firma, która jest, e, jednocześnie doradcą, można powiedzieć, takim dla instytucji do spraw krypto. E, może według Bloom-, Bloomberga. Firma zapewnia usługi finansowania projektów i ujawniania danych, które pomagają badaczom, inwestorom i organom regulacyjnym w podejmowaniu decyzji w społeczności kryptoaktywów. Messari obsługuje klientów w Stanach Zjednoczonych. Czyli to jest firma, która doradza tak naprawdę w sprawach kryptowalut. Mało tego, jest venture capitalem i doradza też w sprawach inwestycji w kryptowaluty. No i ten facet z tego Messari, trzysta czterdzieści tysięcy followersów, Retweetnął, słuchajcie, wiadomość Jacka z Unibright o tym, czym zajmuje się ostatnio Unibright, czyli czym się zajmuje certyfikacją A I modeli. No, ja nawet też to retweetnąłem, sto lajków tutaj pod tym. Ciekawe, ciekawe. Jeżeli ten retweet to jest więcej niż retweet i to Messari się zainteresuje, czy ktokolwiek się zainteresuje, chłopaki z Unibright już próbują to shillować w kosmos. E, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, co się z tym stanie, bo no, jak na, na razie, na razie to jest, to jest zajawka, to w tym momencie się tak naprawdę pojawiło. Nie, nie mam pojęcia, co z tym będzie. Jeżeli zobaczymy wykres Unibright, no to jesteśmy w czarnej dupie, nie? Po tych szczytach tutaj, które mieliśmy, znaczy różny, sporo krypto ma podobny wykres, nie? Ale pojawia się ta narracja, która może być mega, mega pozytywna. I w tym momencie mamy memecoiny, które pompują, A I projekty, które też pompują. Jest jeszcze narracja na Real World Asset, ale jakoś nie chce złapać za bardzo trakcji. Gaming. Gaming też jest, gaming to jest taki use case, który będzie za, na zawsze z nami już, bo wszyscy gramy w gry. E, nie da się tego już zlikwidować. Krypto się świetnie w to wpisuje, także ja jestem bullish na gaming, no więc mam Nakamoto Game. Jeżeli chodzi o memy, to jest Floki. Floki mi się spodobało, bo w pierwszej hossie, w poprzedniej hossie oni się spóźnili trochę, ale umieją w marketing, że tak powiem. I to jest ważne właśnie, żeby projekty radziły sobie z marketingiem. Tak samo właśnie Numbers Protocol. Oni też umieją w marketing i dlatego się zdecydowałem na ten coin. Szukam czegoś, przysyłacie mi jakieś różne dziwne coiny. Trochę się boję e, shilować te coiny, w sensie mówić nawet o nich. Nie chcę też krytykować projektów z kolei, także cały czas gdzieś odsiew robię. Wrzucajcie cały czas. To, że nie, to, że nie daję wam lajków pod tymi komentarzami z coinami, to nie bierzcie tego do serca, bo ja specjalnie nie daję lajków, żeby one mi nie znikały, więc sobie je od, odświeżam od czasu do czasu. Jak ja widzę ten rynek? Mm, widzę ten rynek tak. Jest taka teoria, o której, którą oglądałem, że w momencie teraz, jak cena bitcoina przebije te siedemdziesiąt sześć tysięcy, powiedzmy, dolarów i się tam zacznie stabilizować, to, to będzie pompka, już będzie frenzy wtedy, kompletne. Już jest frenzy, już jest szaleństwo, ale będzie jeszcze większe szaleństwo, jeżeli chodzi o altcoin. I tutaj są teorie, że coiny, które pompowały przed dojściem do A T H, i tak było w poprzednich hossach też, mogą przewodzić rynkiem i tym razem. Czyli, nie wiem, na przykład Tao czy Kaspa. To są takie projekty, które przewodziły temu rynkowi jeszcze przed dużą pompką na Bitcoinie. One zrobiły niesamowite wzrosty i one teraz mamy, mają taki moment oddechu, po czym ta nowa krew, która będzie wchodzić, może kupować te, te coiny. Ja być może nie zainwestuję w Tao, bo jest droga cena za sztukę i Nie wiem, nie wiem. Jakoś tak ciężko mi jest kupić drogiego coina, ale w Kaspę pewnie zainwestuję i mam nadzieję, że może gdzieś być jakiś taki fajny moment, żeby wejść w ten projekt. Ale generalnie przy, przypominam się, przyglądam się projektowi Kaspa. Myślę, że, że ta narracja może mieć właśnie miejsce, że po momencie przebicia A T H coiny, które przewodziły, e, na rynku, wrócą do łask i, i będą miały kolejną pompę ogromną w górę. To na tyle. Stany Zjednoczone, słuchajcie, dodają prawdopodobnie do funduszy emerytalnych krypto. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wszystkie banki będą mogły inwestować w krypto. Jesteśmy w dobrym miejscu. Jeżeli to w ogóle się wszystko sprawdzi, słuchajcie, to ja nie wiem, czy ja będę sprzedawać bitcoina w ogóle kiedykolwiek i na jakich poziomach. Jeżeli podoba się to wideo, daj łapkę w górę. Jeżeli się nie podoba, daj łapkę w dół. Możesz mnie skrytykować też. Dzięki w ogóle za wszystkie słowa, które tam piszecie na dole. Tymczasem, jeżeli o czymś zapomniałem, jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Tymczasem żegnam się z wami. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.